Cześć, siemano, jestem Lokar, witajcie w kolejnym odcinku z Palionowa razem tam z panem Damianem.
Dzień dobry, witam, witam wszystkich. Ja tu siedzę na murach i obserwuję, czy przez przypadek.
Obserwuję, czy nikt nas tutaj nie atakuje, nic się nie dzieje. Jeszcze zanim zaczniemy cokolwiek w tym odcinku robić, to Damian, szybko odliczaj do 5, musicie zostawić łapkę w górę i napisać jakiś fajny komentarz.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć! I napiszcie, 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 komu się udało.
No, napiszcie, czy się udało, napiszcie, jeśli wam się udało, to napiszcie, ja wam przypnę serduszko. Dobra, jeszcze tylko zanim przejdziemy do właściwej części filmu, to gdzie mamy diamenty? Ja sobie muszę zrobić zbroję, bo mi się zniszczyła.
O ja dziękuję, ty pajajonka mam ze sobą, tutaj już idzie, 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 ja pacnę.
Co? O dobra, bij go tam, ja sobie tu zrobię szybko zbroję. Trochę tych diamentów mamy. Też nie za dużo.
Co to za hałasy? O Jezu!
Dobra.
A,
Co? Co jest?
oh my god!
Ło!
Zaczął na mnie biec.
<laughs> Dobra, czekaj, ja mam na niego pomysł, Gdzie mamy złoto?
Stary, to się... Chowałem.
Gdzie my mamy złoto?
O.
Tu mamy złoto. Potrzebuję jeszcze patyka. Czekaj, bo nie ma... Gdzie mamy patyki, stary? O, dobra, tu. Znalazłem.
Zamknij się!
To do mnie było?
Nie, chodzi mi o tego.
Gdzie jest ten wilkołak? Idę na niego.
O, tu, chodź.
Ej, nie trafiłem.
Czekaj, ja też go nie trafiłem.
Ale ja mam złoty miecz, ja mu więcej robię niż ty.
Lej go, lej go, lej go. Dobra, ale ja też mu coś robię. Ja mam emeraldowy.
Nie, bijesz mu jeden.
Dobra, już się nie czepiaj. O, dobra, dobra, ja się zajmę innymi mopkami tutaj w okolicy wtedy.
No, umrzyj, umrzyj. Ile on ma życia?
Hop, dobra, creeperek zabity. Tu jeszcze jest pan creeperowy.
No, ile on ma życia, stary?
Pakuj walizę, gościu.
Patrz, jaki on jest twardy.
Gościu, pakuj walizkę.
Umrzesz ty wreszcie? Ale robi...
No, no.
Aha.
Ej, stary, to jest nie fair. Biją mnie trzy szkielety. Giń!
Dobra, powiem ci, że chyba były jakieś zmiany z tymi wilkołakami, bo ten złoty miecz to się zdążył popsuć, zanim ja go zabiłem.
<laughs> Coś ci nie wyszło. Chciałeś, wiesz, zabłysnąć, a...
Ale nie miałem brokatu przy sobie, więc wyszło jak wyszło.
No, dokładnie.
Ale mamy żelazną siekierkę z niego, więc w sumie spoko.
Generalnie mamy turboplan na...
Mamy turboplan, żeby zbudować sobie tutaj gdzieś pod tym zamkiem tajną bazę już z pistonami taką, wiecie, naprawdę ukrytą.
Dokładnie, dokładnie. Ja bym...
I w sumie to znajdź jakieś fajne miejsce, a ja w tym czasie skraftuję dwa pistony, czy ile?
Dwa pistony na razie. Z racji, że tutaj będzie, wiesz, tu będą schody w tym miejscu,
Czekaj, jak się robiło piston?
to my je sobie zrobimy za schodami, to tajne przejście.
No, piszcie mi. Piston.
Cyk.
Dobra. Aha, kobel i drewno, okej.
Cyk, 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 cyk.
Raz, 2, 4, raz, 2, 3, 4 i 6 drewna łącznie, czyli gdzie mam jakieś drewno? O, tu.
I don't know.
Dobra. Dobra, mam materiały, już robię pistony. Dobra, to było chyba tak.
I... Nie to. Dobra, mam dwa pistony. Mamy gdzieś slimebole. To bym od razu zrobił te takie lepkie. Tu jest jeden, ale jeden trochę ma... O, tu są dwa, dobra. Ciach, ciach. I dobra, mamy dwa pistony, te już takie fajne. Gdzie za którymi schodami chcesz robić?
No, robię pomieszczenie już za schodami.
Aha!
Tam, wiesz, bo tam będą schody, nikt nie będzie widzieć o tym, a kto normalnie będzie tutaj schodzić, nie?
Czekaj. Ty, to jest tak, to jest dobre.
Tak naprawdę. A tu sobie walniemy jakiś guziczek.
Prawda. A tu będzie pomieszczenie, tylko gdzie ty chcesz te pistony ułożyć, bo tak trochę tego nie widzę.
Pistony. O, o.
Bo tak to zrobiłeś, że w sumie nie mam pojęcia.
O, o, o. Wait, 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 wait. Czekaj, trzeba to przemyśleć dokładnie.
Ty, czekaj, nie, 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 jest okej, jest okej, patrz. Zrobimy teraz tak.
Teraz jest okej. No i tutaj będą pistony.
I tu muszą być pistony. Tu i tu.
Dobrze, bardzo pięknie, podoba mi się twoja myśl technologiczna.
Dobra, to ja już tutaj przystawię to ładnie o tym.
Oj, nie możemy chyba tu.
A dlaczego nie? A.
No, musimy chyba
A gdyby tą całą... O nie, tej ściany nie przesuniemy o jedną kratkę.
Ale czekaj, byśmy mogli zrobić to tak.
A jak gdybyśmy poszerzyli schody o jedną kratkę?
O, tak byśmy mogli zrobić.
Dobra, i w sumie jest spoko, jest spoko. Myślę, że się nie zorientują.
Jakąś... I tu obramówkę też walniemy jakąś fajną.
Dobra, czekaj, ja sobie tu oświetlę to pomieszczenie na szybko.
Ja tu coś wymyślę, ja tu już coś wymyślę, żeby oni nie...
Dobra, kombinuj, ja tutaj już zajmę się troszeczkę tym pomieszczeniem, powiększeniem go, żeby to miało jakieś ręce i nogi. Na pewno musi tu być miejsce na enchant i myślę, żeby już zrobić taki konkretny na 30 level. Nie wiem, co ty o tym sądzisz.
No, to będzie super pomysł, to będzie super pomysł, zrobienie tam enchantu naprawdę dużo nam da. I oni...
I tutaj jakiś magazyn na ważniejsze rzeczy też bym zrobił, bo mamy wszystko wystawione na tym dziedzińcu, każdy sobie może w sumie wejść i nam coś ukraść, nie?
Tak, oni nie mogą wiedzieć, że my coś takiego mamy.
Dobra.
Ja obserwuję tylko, czy oni się nie kręcą, bo wiesz, no...
Dobra.
Jesteśmy... To jest wojna już tak naprawdę. My z nimi jesteśmy...
Czekaj. Czy... Oj. Chciałem zajrzeć do skrzynki, a się wystrzeliłem żelkiem. Gdzie my mamy książki? Mamy jakieś książki w ogóle?
Coś tam...
Ewentualnie skórę, żeby zrobić książki?
Mamy skórę chyba, wiesz?
Czekaj, bo tak przeszukuję te skrzynki, ale mamy w nich taki chaos, że... To jest w ogóle jeszcze skrzynka prezent od Szybsona.
No, będziesz musiał to przeszukać dobrze.
O, dobra, mam skórę. Mam to. Ile tych książek jest potrzebne? Dobra, całego staka przerobię na... Czekaj, bo nie wiem, jak się robi książkę.
O... Nie mam pojęcia.
Aha, dobra, już wiem jak, czekaj, nie chcę tego. Jak się to wyłącza? Nie, show mi z tym.
Cyk. Cyk, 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 cyk. Jeszcze jedne schodki potrzebuję.
Dobra, później ogarnę, bo nie wiem, jak się to wyłącza.
Weź zobacz, chyba nikt nie ogarnie, że tutaj coś może być, nie?
Dobra, zrobiłem 21 książek, to będzie na 7 tych. A ile musi być?
Oh, I don't know.
Czy mamy gdzieś drewno w jakiejś sensownej ilości? O, dobra, mamy. Zrobię tak.
Dobra, gdzie ty jesteś? Masz...
Przy głównej części tego craftuję właśnie te.
A, czyli masz wszystko do książeczek, tak? Żeby zrobić te bookshelfy.
Tak, ma. Zrobiłem ich 7 w tej chwili.
Okej, kozak.
Na jeszcze 14 będę w stanie, bo skóry jeszcze tyle mamy. Tylko czekaj, ile ich musi być?
Ale...
Enchant też mam przy sobie w razie co. Jak się to wyłącza, bo mnie to irytuje.
Dobra.
Jak się wyłącza to...
My musimy
A, tu jest zielona książeczka, dobra.
mieć tajną broń na nich. Musimy wymyślić.
No ale masz jakiś pomysł na sensowną tajną broń, żeby to...
Tak, mam pomysł na jedną naprawdę.
Bo oni mają te miecze takie, że... No to naprawdę musi być coś konkretnego, nie? Żeby to miało sens.
Ja ci powiem tak. Dzięki temu rozwalimy im 3/4 zamku i to całe TNT, które przeleci dalej i oni będą w zamku, ich po prostu zmiecie.
Tak? No. Mhm.
Jednym słowem z powierzchni ziemi.
No tylko też tego jakoś bardzo nie wystawiaj, bo w sumie, żeby oni nie myśleli, że my się przygotowujemy do jakiejś wojny, bo my chcemy w końcu spokoju, my tutaj...
Nie, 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 to będzie zakryte, to będzie zakryte, oni nic o tym nie będą wiedzieć, bo to też będzie tajne pomieszczenie.
Dobra, zacząłbyś może robić ten mechanizm z pistonami, bo ja nie wiem, gdzie mogę zrobić enchant, nie wiem, ile zajmie miejsca ten mechanizm.
Właśnie staram sobie przypomnieć, jak piston zrobić.
No przecież ja zrobiłem tu dwa pistony, po co ci ich więcej?
Dobra, stone. Piston, przepraszam. Ten, repeater.
No masz przecież tego, craftingi po prawej.
No wiem, no i teraz się właśnie zorientowałem, że tam też jest repeater, nie?
Tak, tam jest wszystko.
Po prostu potrzebowałem chwilki, żeby wiesz.
3 stony, dwie pochodnie i jeden zwykły redstone.
Dobra.
<laughs> Dobra, czy to pomieszczenie jak będzie tych rozmiarów, wydaje mi się, że będzie ok. Trzeba będzie je jeszcze jakoś ozdobić, ale...
Cyk, cyk, cyk.
Dobra.
Idę do ciebie.
Poczekaj, ja myślę, jak to tu zrobić.
Masz może ten tutaj ze sobą, jak on się nazywa?
Czekaj, myślę, żeby dać tu enchant. Co mam ze sobą?
Tego.
Będzie trzeba to trochę jeszcze...
Kurde.
Okay, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Dobrze liczę? Jeszcze? Bo to musi być jakby całe kółko na dolnym tym, nie?
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. No 8, 8, 8 i będzie git chyba.
Dobra, to ja idę zrobić szybko jeszcze 8 tych książeczek.
A ja idę, zacznę robić ten mechanizm, żeby oni jak najpóźniej się dowiedzieli
O. A nie, chwila, bo ja teraz źle zrobiłem.
o tym. Bo oni tak naprawdę się dowiedzieli o naszym mechanizmie tamtym starym z tego względu, że my tak, wiesz, przekładaliśmy robienie tego. Jak to się nazywa?
Czego?
No jak on ma, no wyleciał mi z głowy. Tego, żeby te drzwi się zamykały same.
No.
Żeby były na guzik.
Słuchaj, jest problem, trochę nam skóry zbraknie, bo tylko 4 książki mogłem jeszcze zrobić. Chyba że masz gdzieś jeszcze skitraną skórę jakąś, o której nie wiem.
Nie, nie mam nic więcej.
Okej.
Więc no jedynie pójdzie się na jakieś polowanie wtedy.
Czekaj. A jak zrobię tak, to na który level to jest? 22 w tej chwili najwyższy mi znalazło.
22. Ale dobra, to i tak nie jest złe. To i tak.
To i tak już nie jest źle, już coś fajnego może polecieć, więc jakiś początek jest enchantu, a potem się znajdzie po prostu więcej skóry i... No i to będzie miało jakiś większy sens. Dobra, teraz zrobić ten mechanizm i jakoś to ozdobić. I w sumie jakby to ozdobić? O, stone bricki.
Na pewno potrzebujemy guzika jakiegoś.
To zaraz ci przyniosę, jak już tu jestem guzik. W ogóle gdzieś zrobiłem wcześniej guzik, ale... Dobra, zrobię dwa. Nie wiem, czy się przydadzą dwa, ale zrobiłem dwa. Idę do siebie.
Cyk, dobra.
Co jest?
Tu będzie przejście, no bo już <laughs> mechanizm już pracuje.
<laughs> Czekaj, bo...
Dlatego tutaj wiesz, nie?
Dobra. To tu masz guziki. I w sumie tego kobla to ja tu postawię, jak już będzie... Pistony będą działać, nie? Na razie niech jest otwarte.
Tak, tak.
Dobra, czym ja się mogę zająć? Sobie tu w sumie... Nie, tu będzie trzeba wymienić ściany, dobra.
Cyk. Myślę, jak to zrobić sensownie.
Zrobimy to tak. Oj, co jest? Wystrzeliłem się od ściany znowu. Co? Co ci nie działa?
Czekaj, guziczek muszę dziabnąć.
Ale zaczyna to, myślę, już całkiem wyglądać fajnie. Może też się tu jakiś... Już myślisz teraz ten taki większy magazyn tutaj przenosić, czy jeszcze nie? Bo jeśli tak, to muszę trochę to jeszcze poszerzyć.
Ten większy magazyn, nie mam szczerze pojęcia.
Czy to później?
Czekaj, to by działało tutaj.
Działa?
Tutaj działa mechanizm, działa, działa.
A po co ty tu dziurę robisz? A, dobra.
To będzie tak.
Dobra, wiesz co, ja już zrobię miejsce na ten mechanizm potem. Żeby to miało sens.
Dobra, oni nie zobaczą tych guzików, nie ma opcji.
A działa to już? Gdzie jest?
Tak, działa, działa.
Dobra, powiedzmy. Ciach, ciach, ciach.
Zapraszam do środka i mamy, kurde.
I mamy tajne wejście, więc spoko. A magazyn zrobię tutaj jakieś przejście i będzie...
Więc...
Ty, ale ja się zaraz nie wykopię z drugiej strony zamku? Może tu w dół by trzeba trochę zejść.
W którym miejscu? Tutaj?
Powiedzmy tu zrobić schody w dół i zrobić jakby dwupiętrową bazę.
Znaczy, czekaj, ja teraz potrzebowałbym crafting table. Masz może ze sobą?
Mam przed sobą drewno, już tu stawiam. Oj, czekaj, bo...
Dobra. Bo crafting table i tak będziemy tutaj potrzebować.
Tak, i zaraz walnę też tu piecyk i no jakąś skrzynkę czy dwie.
Dobra, cyk.
Dobra, cyk i skrzyneczka. Nie w piecyku, w piecyku się nie robi skrzyneczek. Jedną podwójną na razie tu zrobię, co?
Dobra.
Czekaj, gdzie ja mogę skitrać?
Działa, działa.
Ty w sumie, a gdyby zrobić mechanizm jeszcze wewnątrz tej bazy, drugi z pistonami, który ukryje tylko skrzynkę z ważnymi rzeczami, że nawet jak ktoś tu wejdzie,
Ej, to jest kozak pomysł, to jest naprawdę kozak pomysł.
to no po prostu na to nie wpadnie. To w sumie... Czekaj, to musi być... Tu dam skrzynkę i tu będzie można zrobić po prostu, że to się zakryje stone'em czy coś.
Wiesz co, ja bym to bardziej ten...
No, ustaw jak myślisz, a ja pójdę już po takie cenniejsze rzeczy, jakieś złoto, diamenty i tam zniosę. I to w sumie chyba będzie wszystko.
Dobra.
Czekaj, to jest 8 diamentów. Co jest? Skąd mamy diamentową katanę?
A, bo ukradłem ją.
To ja sobie... Komu ją ukradłeś?
Chyba Szczypsonowi.
Mhm, okej.
<laughs> Nie wnikajmy, nie wnikajmy, dobrze? Dobrze?
Dobrze, nie wnikajmy, nie wnikajmy. Dobra, biorę wszystko co cenne, nie biorę wszystkiego co cenne, bo nie mam miejsca w ekwipunku.
Wiesz, co ja bym zrobił jeszcze?
Co byś zrobił? Dobra, bo...
Obchód wokół ich zamku.
Myślisz, że to dobry pomysł? Czekaj, bo ja teraz coś tu skopałem.
Bym zobaczył, co oni tutaj mają. Czy coś się zmieniło? Czy oni nadal tak wszystko powoli tutaj, wiesz, robią, nie?
Znaczy, szczerze nie zwróciłem uwagi. Oj, nie chciałem tego zrobić. Nie zwróciłem uwagi, czy już tam coś się posunęło u nich z pracami do przodu, czy nie.
Nie, oni cały czas chyba w miejscu stoją, ale ja bym...
No co jest? Czemu? Co jest? Czemu ja nie mogę tego... Czekaj, bo ja mam tu problemy z craftingiem.
<laughs>
No autentycznie, coś mi...
Co jest takiego trudnego w skraftowaniu czegoś?
Nie chodzi, że to jest trudne w skraftowaniu czegoś, tylko... Nie chce mi się rozkładać tak, jak powinno. No co jest? Czemu mi to nie przytrzymało? Dobra, ile jeszcze jest? Tak, czemu nie mogę tego zgarnąć? O.
Ja nie mam pojęcia, co ty robisz.
Zrobię to tak i... Ja sam nie mam pojęcia, co robię, ewidentnie. Ale dobra.
Prezent od Szczypsona, żaden prezent od Szczypsona, wojnę tu mamy z nimi.
O, idealnie starczyło na cały stack bloków redstone'a, idealnie.
Nice. To dawaj, dawaj, lecimy to odłożyć do skrzyneczki.
Więc... No właśnie, lecę to odłożyć tutaj. Cyk. Nie, wygląda to chyba serio fajnie, mi się wydaje. Trochę lazurytu, którego w bloki w sumie nie pakowałem, ale to najwyżej się później zrobi.
I tego nie widać tak naprawdę. Dobra, to są wszystkie nasze zapasy, tak?
Znaczy, ja tylko takie, wiesz, cenniejsze rzeczy robię, żeby oni się też nie zorientowali, że najwyżej pomyślą, że jesteśmy biedni, a nie wiem, jakiś kobl czy węgiel to tu zostawiam.
Mhm.
Czaisz, o co chodzi?
Mamy, wiem, wiem. Skarbiec potężny, przepotężny skarbiec.
Tak, skarbiec. Dobra, no chyba wszystko, jeszcze odłożę to, co mam i w sumie będzie spoko.
Ja idę zobaczyć, czy oni coś mają.
Nie, wiesz co, do tego zamku na razie się nie pakuj, bo z tego co wiem, tam są na serwerze, chyba Szczypson wchodził, jak zaczynaliśmy nagrywać, więc teraz się tam nie kręć.
Wiesz co, ja się tylko przebiegam wokół zamku.
Dobra, to ty się przebiegaj wokół zamku, a ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Jeśli odcinek się spodobał, zostawcie łapkę w górę, wpadnijcie do Damiana, napiszcie jakiś fajny komentarz. Trzymajcie się do następnego odcinka, na razie i cześć, hejo!